Witam kolegów. Mam na imię Sylwek, ksywa Pyza. Chciałem Wam zademonstrować nowy mój zakup piórnika na akcesoria drobne i na przypony. Zakupiłem ostatnio taki piórnik firmy Fox Stiff Rig Wallet. Wymiary tego piórnika 33 cm na 22, grubość 8. Zademonstruję teraz, jak to wygląda. Mocne podwójne zamki. W środku taka przegródka na akcesoria, igły, różne nożyczki, co tylko kto ma, różne najbardziej potrzebne rzeczy nad wodą. W tym komplecie z drugiej strony tak samo druga przegródka, też na suwaczek. W tym taki segregownik, 10 folii. Te folie są na rzepy, 5 folii pojedynczych i 5 podwójnych. Odpinamy. Wszystko mam w należytym sposób. Gumki, akcesoria, różne krętliki, co tylko chcemy. Zaś w dolnej przegrodzie mieści się pianka, jest na przypony. Twarda pianka, do tego pineski. Zaczepiamy przypony różnej długości. Odpinane na rzep. Do tego klapka, żeby przypony się nie niszczyły. No i w całości tak wygląda ten piórnik. Wszystko mamy pod ręką, najbardziej potrzebne. Zapinamy, zasuwamy i zabieramy nad wodę. To by było na tyle. Dziękuję, że oglądacie. Przy okazji chciałem pozdrowić kolegów w portalu Spławik i Grunt. Dziękuję.